Dzień dobry, dzień dobry. Ja wpadam do Was taką szybką przypominajką, że wrzesień to jest miesiąc homestagerek. Rozpoczęła się już gala homestagingu. Możecie się na nią zapisywać pod adresem gala dwa tysiące dwadzieścia dwa kropka p l, a warto, bo będziecie otrzymywać informacje o najnowszych webinarach, będzie ich bardzo dużo w tym miesiącu. Specjalnie po to, żeby nasza branża się wyedukowała, żebyśmy się rozwijały jeszcze lepiej, a więc i te kwestie merytoryczne, i historie moich kursantek, które powiedzą, w jaki sposób teraz funkcjonują w tej ciągle zmieniającej się rzeczywistości tak naprawdę branży nieruchomości. No a do tego wszystkiego obiecany konkurs, więc możecie zgłaszać bezpłatnie swoje realizacje homestagingowe, a także declutteringowe do konkursu, po to, żeby świat się o Was dowiedział, żeby świat Was poznał i żeby zaprezentować się właśnie ze swoimi pracami. Także wskakujcie szybko pod adres gala dwa tysiące dwadzieścia dwa kropka p l, żeby nie przegapić najnowszych wydarzeń z tego miesiąca i zgłosić swoje realizacje. Do zobaczenia na gali.